Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek, w którym wykorzystam lakier do paznokci. Tak, nie będę tu żadnej firmy reklamował, ale będę używał lakieru do paznokci. A po co mi lakier do paznokci? To zaraz wyjaśnię. W poprzednim odcinku mówiłem o torbielkach Nabota i uświadomiłem sobie, że zapomniałem powiedzieć właściwie najważniejszej rzeczy, gdzie one są. Tutaj macie moją już ulubioną kalarepkę, którą już wcześniej przekroiłem. O, tu mamy, zobaczcie, kanał szyjki macicy, pięknie, ładnie, tu mniejszy, tu większy. I mamy oczywiście tutaj wzorce moich torbielek Nabota. Tylko że pamiętajcie, że torbielki Nabota to jest skutek działania zamkniętych gruczołów tutaj wokół kanału szyjki macicy. I dopiero one, jak się wytworzą, wytworzą się w nich, wytworzy się w nich śluz i się zamknie, to będą tak zwanymi pęcherzykami Nabota, które mogą mieć oczywiście wielkość, nie wiem, jednego do dwóch milimetrów, a w skrajnych przypadkach może mieć to nawet, tak jak tutaj, pięć sześć milimetrów, a widziałem też i cztery pięć centymetrów. I dzisiaj właściwie odcinek, który wam pokażę, czyli widzicie, to jest cała macica nasza, tak, tu jest ta szyjka macicy piękna, ładna. Tutaj one, tak jak pokazywałem w poprzednim odcinku, mogą gdzieś tutaj sobie być, ale one mogą być również w środku. W środku gdzie mogą być? Właściwie mogą być wszędzie, słuchajcie. One wokół tutaj szy- kanału szyjki macicy się gromadzą, o, i one mogą również powstawać w tkance okalającej kanał szyjki macicy, czyli w tak zwanej szyjce macicy albo w cieśni. I tutaj widziałem nawet trzy cztery centymetrowe takie, takie stare, nie wiem, dwudziesto-trzydziestoletnie pęcherzyki, pęcherze Nabota już można byłoby powiedzieć. I teraz wam po co, po co, po co mi ten lakier do paznokci? No więc jedna prosta rzecz. Chcę wam pokazać, gdzie występują te pęcherzyki Nabota i co się z nimi dzieje. No i teraz odkręcam sobie tutaj wiadomo co. Zobaczcie, o. No i ja wam pokażę, gdzie są w ogóle gruczoły szyjkowe, z których się tworzą. No więc tak, jak jest młoda dziewczyna, to ona ma właściwie tylko tutaj takie mikro, powiedzmy sobie, gruczoły szyjkowe wokół wejścia do kanału szyjki macicy i one występują również tutaj. O. Widzicie, tu występują dokładnie tak, jak ten lakier nam tutaj pokazuje. O. W tym miejscu są fizjologiczne gruczoły szyjkowe. Po co one są? Wstępnie wspominałem, ale powtórzę to jeszcze raz. One zapobiegają was, młode panie lub starsze panie, przed y, ciążą w okresie, kiedy nie jest się płodnym, przed zakażeniami, przed wodą, przed w ogóle wszystkimi czynnikami, które mogłyby wejść do jamy macicy, bo jest ta różnica, że jama macicy jest sterylna, A pochwa jest brudna. Niestety, tak to jest. I te właśnie gruczoły szyjkowe wytwarzają ten śluz. I ten śluz szyjkowy się zmienia w zależności od fazy cyklu i chroni was na przykład w, w, tuż przed miesiączką, przed na przykład zakażeniami chlamydiami, które występują wtedy, kiedy się idzie na dyskotekę i się robi niecne rzeczy. No i te gruczoły szyjkowe, o ile są sprawne, to nie powodują żadnych zmian, bo one produkują śluz, ten śluz wychodzi sobie z tych gruczołów, spełnia swoją rolę, albo przewodzi te plemniki, albo stanowi barierę i tak się w każdym cyklu zmienia i zmienia i zmienia. I kiedy dochodzi do ich zamknięcia, to wtedy zaczynają się problemy. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Te gruczoły szyjkowe, o ile na początku życia leżą tutaj, powiedziałbym, stosunkowo blisko pochwy, o tyle się wraz z, z życiem biologicznym kobiety przesuwają w głąb. I dlatego w środku mniej więcej centymetr do dwóch centymetrów powstają te właśnie jako takie już duże pęcherzyki tej wielkości lub większe. I to przesuwanie się powoduje, że czasami są przyczyną chorób, jak na przykład zamknięciem całego, całego tutaj kanału szyjki macicy. No i wtedy to oczywiście powoduje pewne konsekwencje. Może się tu zebrać płyn, może się tu zebrać ropa w środku jamy macicy. No i oczywiście w tym momencie zaczynają się bóle, gorączki i bez, można powiedzieć, zastosowania leczenia chirurgicznego jest tym dosyć słabo. Także pęcherzyki Nabota stanowią drugą fazę po gruczołach szyjkowych, czyli najpierw jest produkcja i jeżeli na skutek jakichś czynników typu zapalenia dochodzi do ich zamknięcia, powstają torbielki Nabota. Rzadko, ale to rzadko, może to być też związane z nowotworem, ale nie na zasadzie, że, że one w jakiś sposób predysponują do wystąpienia nowotworu, tyle, że one blokują możliwość pobrania prawidłowo cytologii. Bo jeżeli, tak już wcześniej pokazywałem, pobiera się tą cytologię, a pobierze się z powierzchni takiego Nabota, załóżmy z jednej strony, a po drugiej stronie jest rak szyjki macicy, to my tego nie wiemy. I dlatego trzeba ten obszar obserwować w U S G. Stosunkowo jest to mało popularne i większość lekarzy niestety no, traktuje to, powiedziałbym, po macoszemu i się w ogóle tym nigdy nie przejmuje, a ja proponuję, proponowałbym się zwrócić zawsze do lekarza, czy, czy mam te pęcherzyki Nabota. Później jeszcze się zajmiemy leczeniem tych pęcherzyków Nabota, w jaki najprostszy sposób, ale to będzie w następnych odcinkach. Dzisiaj kończymy sprawę gruczołów tutaj szyjkowych. Pamiętajcie, że są niesamowicie ważne, ważne organy, a jako ciekawostkę powiem, że jeżeli na przykład macica jest ze względów na wadę rozwojową podwójna, to oczywiście te gruczoły szyjkowe są w obu macicach. Także to też trzeba <laughs> pamiętać, że u kobiety na przykład z podwójną macicą cytologię właściwie by trzeba było podwójnie pobierać z jednej y, części macicy, z lewej lub z prawej, bo one są zawsze lewa, prawa, a nie przód, tył. Także to też taka ciekawostka. Także dziękuję bardzo za uwagę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia wkrótce w następnym odcinku. Cześć!